Cześć, witajcie wszyscy piękni ludzie na moim kanale. Z tej strony Jarek. Wtorek mamy piękny, 10:00, lecę sobie na trening. To będzie bardzo udany i sportowy dzień dla mnie. Mam nadzieję, że dla Was również sportowy i oczywiście udany. Lecę sobie popakować. Dzisiaj zestaw drugi góry. Także na pewno będzie ciekawie. Uwielbiam ćwiczyć górę. W sumie nogi też ostatnio polubiłem, ale dzisiaj robię górę. Będzie ogień. Po powrocie pokażę Wam, jak przygotować zarąbistą kawę mrożoną. Dla osób, które są na prawie karniworze, na karniworze prawie 100%, ale jednak pozwalają sobie na łyżkę kawy. I to wszystko, oczywiście bezkofeinowej. Także oglądajcie dalej, zobaczycie tam przepis i jak ja to przygotowuję. Ok, jestem już w domku po treningu i pokażę Wam teraz, jak błyskawicznie przygotować pyszną kawę mrożoną. Ok, lecimy z tym tematem. Co potrzebujemy? Potrzebujemy urządzenie, które mieli lód. Jeśli nie macie takiego urządzenia, niestety tego nie zrobicie. W moim przypadku jest to Thermomix. Także urządzenie, które to wszystko zmieli i wymiesza. Co potrzebujemy? 300 g lodu w kostkach, 200 ml chłodnego mleka, dużą łyżkę kawy bezkofeinowej, o taką dużą, zobaczcie. Zakładamy i wszystko mieszamy około minuty.
Mamy to. Konsystencja tego jest taka, zobaczcie. Czyli rewelka. Ja użyłem mleka 2%. Cały deser półlitrowy. Cała kawa mrożona, która ma pół litra, zawiera wyłącznie 100 kalorii. Także wyobraźcie sobie, jaki jest to silny, fajny, zimny zapychacz, który można sobie wcinać w upały. I słuchajcie, co? Wyjadamy to sobie łyżeczką, tak jak ja teraz. Ale dobre. Albo słomeczką. Grubą słomeczką to sobie wciągamy. Przepyszne to jest. Pokażę Wam tylko, jak to w misce wygląda, jaka jest konsystencja tego. Jest to rewelacyjne, jest to przepyszne. Nie ma osoby, której bym to nie zrobił, nie smakowałoby jej to zazwyczaj w gościach. Ja w upały wcinam to każdego dnia. Jest to prze, prze, przepyszne. Tralalala. Dobra, muszę się rozłączyć, bo nie będę tego jadł całego na wizji.